No już czeka tuk-tuk na walenie. A, to drugi jakiś podjechał. Hello. Morning. Dobra, jestem w porcie, są tutaj łódki wycieczkowe. I wchodzę, bo mi zaraz miejsce zajmą. Gdzie jest wejście na górę? Z tej strony. Wchodzę na górę, póki jeszcze jest miejsce. No, wszyscy walą na górę. No, nie wziąłem wody, mam nadzieję, że tu będzie. Bo jak nie, to słabo. Wszyscy wchodzą. Dobra, ja sobie tutaj siadnę przy tym. Przy, przy burcie. Będzie lepiej widać niż w środku. Jeszcze troszkę miejsca jest, ale już dużo ludzi siedzi. Ciekawe, czy będzie pełne. No już jakieś tutaj przetasowania robią. No jest godzina szósta dwadzieścia dwa. Miał być u mnie o szóstej dwadzieścia. Był trochę wcześniej, ale widzę, że chyba dobrze, no bo przynajmniej miejsce jakieś może lepsze będę miał, jak mnie nie przegonią. Myślę, że na początku wszyscy się będą rzucać na te wieloryby, o ile będą w ogóle, bo to też nie jest takie pewne. Ponoć delfinów pełno, a z wielorybami to jest różnie. I pewnie wszyscy się będą rzucać, a później już każdy będzie miał dość, bo, bo się napatrzy, ale to tak jest zawsze. No, obyśmy tylko spotkali chociaż jednego wieloryba, bo nigdy nie widziałem, no to by było jakieś fajne przeżycie. No, ruszamy. Koło siódmej, za pięć siódma, ale już chyba wszyscy przyjechali.
Poruszenie, coś tam krzyknął, wszyscy stają i to tak pewnie będzie na początku, że będą się pchać, wstawać, oglądać. Nic nie widać, ale wszyscy stoją i zaglądają. No i takie to siedzenie. Prawie wszyscy w tych innych siedzą na górze. <laughs> U nas chyba też, ale nie wiem, bo na dole nie byłem. Tam jest więcej osób, to jeszcze z przodu. Tu też trochę z przodu na dziobie. Dobra, wracamy się do tego wieloryba, jeszcze raz go zobaczyć, a później na delfiny będziemy płynąć. Także jednego już widziałem. Przez chwilkę nie widać za dobrze, no bo to jednak fale, ale, ale widzieć widziałem. Mam wrażenie, że to trzeba by było mieć własny patent żeglarski, wynająć żaglówkę, sobie tu pływać i wtedy by naoglądał się tych wielorybów. A tak ta wycieczka to jest krótka. Ledwo co tam było widać. Ale no, zobaczyłem płetwala. Jeszcze będziemy oglądać delfiny. Teraz delfiny pływają. Widziałem już przed chwilą dwa. O. Ale piękne delfiny. Całe stada tutaj. No, dali bananka, taki kawałek ciasta i wcześniej była bułka z, szyn z serem żółtym, takim topionym i jakąś papryczką. Także jakieś tam śniadanie dali, ale też szało. Na Filipinach, na Hopping Island to były takie śniadania porządne. Ale tu jest więcej osób, no nie, nie usmażyliśmy ryb czy coś. Ciężko by było.
Troszkę inna wycieczka niż tam. No, ale nikt nie mówi, że będzie taka sama. Ciekawe, czy jeszcze zobaczymy jakiegoś wieloryba. Chciałbym, bo dosyć słabo widziałem. Tylko taki czarny grzbiet. No, no ale to więcej chyba się tu nie zobaczy. Czasem płetwę też jak się chowa. Jak nurkuje, to też płetwę można widzieć, ale tutaj bardziej było grzbiet widać. No i wróciliśmy. Patrzcie, ciekawostką jest, że te łódki tutaj mają z jednej strony tak, taką jakby e, dodatkowy e, no balast, żeby się nie wywrócić, taką e, z jednej strony taką zabezpieczenie przed wywróceniem się, a w, na Filipinach było z dwóch stron. Trafi, nie trafi? Trafi chyba. No to nowiutka łódka. A tu obok stara. Ta nasza to taka średnia, powiedzmy. Ani nie jakaś najgorsza, ani nie najnowsza. No, udało się zobaczyć płetwala, nie błękitnego. Błękitny jest największym, największą istotą w historii ludzkości. Może mieć prawie dwieście ton, trzydzieści trzy metry. I żyje ich około od dziesięciu do dwudziestu pięciu tysięcy. Kiedyś żyło ich około trzystu tysięcy, ale ludzie prawie ich nie wybili, oczywiście wielorybnicy. No ale powoli się odradza populacja, ale jeszcze oczywiście jest zagrożonym gatunkiem. A my widzieliśmy płetwala zwyczajnego, czyli mniejszego kuzyna. Ciekawe, czy tutaj ten tuk-tuk mój przyjedzie, czy, czy ja muszę sobie wynająć. Na razie poczekam, może będzie, może nie będzie. Ciężko powiedzieć, bo się niby miałem mieć, ale nie wiem, czy tylko w jedną stronę, czy w dwie. Zaraz się dowiem.
Jest i ogon <laughs> walenia Mirissa. No, tyle było widać. No ale wiadomo, wiecie, no, wieloryb nie wyskoczy na dziesięć <laughs> metrów do góry, żeby każdy mógł go nagrać w całej okazałości, zrobić zdjęcia. To właśnie tak wygląda, widać grzbiet, widać tutaj, jak się zanurza mm, ogonek. Także mniej więcej e, tak to wyglądało. No ale pechowo, że akurat z drugiej strony się pojawiły dwa, a nie z mojej, bo bym e, lepiej to wszystko widział i lepiej to nagrał. No ale z delfinami już nie było problemu. No ale powiem wam, że mimo wszystko, czy polecam to, jak będziecie tutaj, to sam nie wiem. Myślę, że jeżeli wiecie, że nie będziecie mieli więcej okazji zobaczyć wieloryba, no to tak, bo to wiecie, zapłaci się te sto pięćdziesiąt złotych, a ma się jednak te wspomnienie i, i tą satysfakcję, że się widziało, no wieloryba na własne oczy. Także pod tym względem ok, ale sam, <laughs> same show, że tak powiem, nie powala, nie? Nie, nie jest zbyt spektakularne. Ale ja, ja tam nie żałuję, że, że tutaj się wybrałem, bo fajnie, że zobaczyłem, zobaczyłem płetwala. No, jest to jakieś dla mnie tutaj e, dosyć ciekawe, ciekawa przygoda. No, a jeżeli chodzi o, może tak troszkę więcej, bo tam szumiało, nie chciałem opowiadać, to może teraz w porcie opowiem. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o mm, tutaj wieloryby, to jest ponad dwadzieścia gatunków na Mirissie, więc naprawdę to jest fajne miejsce do obserwacji. Można zobaczyć orki, kaszaloty. Wiecie, kaszalot to jest e, bardzo specyficzny wieloryb, ma bardzo dużą głowę, jedna trzecia jego długości ciała to jest głowa, no i nurkuje najgłębiej ze wszystkich wielorybów. A płetwal błękitny to, tak jak już wcześniej wspominałem, to jest największa istota w dziejach ludzko-, historii świata zwierząt, nie ludzkości, chciałem powiedzieć ludzkości. Ludzkość to ma dwieście tysięcy lat, co to jest? A chodzi o to, że czy były dinozaury, czy przed, czy po już, jak wyginęły, e, czy, czy, czy właśnie teraz, no to płetwal błękitny jest największy. Największy, nie było większej istoty i, i pewnie już nie będzie, <laughs> przynajmniej póki ludzie żyją. No nie wiem, czy taka ewolucja miliony lat potrzeba, żeby coś większego wyewoluowało, ale e, tak czy siak, no mamy szczęście, że żyjemy w tych czasach, gdzie żyje też płetwal błękitny i możemy zobaczyć. No akurat ja błękitnego nie widziałem, już wspominałem, ale e, płetwala widziałem. No chyba mojego tuktuka nie będzie, bo się wszyscy rozjechali, a ja nie dopytałem wczoraj. Mamy tutaj wielorybki.
No, mamy orkę, tutaj jest Blue Whale, czyli to jest właśnie płetwal błękitny. Tego my widzieliśmy, Finwala. Humbak. No, także część <laughs> z tych, co można tu zobaczyć, było na tym plakacie. Dzisiaj próbuję drugie, znaczy drugie, chyba najbardziej popularne danie razem z kotu, czyli rice and curry, ryż z curry. No ja wziąłem z kurczaczkiem, także widzicie, jest nawet jakaś suróweczka. W sumie podobne rzeczy dostawałem na śniadaniu tam e, w moim drugim hostelu, więc to jest coś podobnego.